Siemano! Tak więc w związku z tym, że wracam do wszystkich gier, które zacząłem, tak więc wracamy również do gry World of Warcraft i zaczynamy, mam nadzieję, w miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. Czyli to było właśnie mniej więcej tutaj. No i tutaj mamy jakieś dwa zadania. No More Mercy i Territorial Fetish. To jedziemy chyba z tym fetyszem. Tego drugiego nawet nie ma na mapce. I jak pamiętamy, jesteśmy e, trolem, warlockiem. No i dobra, idziemy tutaj, gdzie nam pokazuje. Tutaj nasz jakiś ziomek się do nas dołączy, żeby nas wspomóc. No i dobra.
Your mama was a bait fish.
<laughs> Pięknie. No ale czemu ten ziomek nie atakuje?
You mess with the wrong troll, fishhead.
Sorry.
I need to target something first.
Go suck on a trident.
O kurde. Nas tutaj nawalają. O, ale jest level piąty. Dobrze. No i dobra, jeszcze jeden tam jest. No, ziomek w końcu zaczął zaczął walczyć. Dobrze. Czyli musimy ich zabić dwunastu, zabiliśmy już ich pięciu. A oprócz tego musimy jeszcze jakiś właśnie territorial fetish ustawiać. A co to jest, to nie mam pojęcia.
I'm out of range.
Out of range? Aha, to na nich mam jakoś to robić.
It's still recharging. I need to get closer. It's too far away. I need to get closer.
Nie kumam.
I'm out of range.
Aha, to na, na tych flagach mamy to ustawiać.
It's too far away. I'm out of range.
Przecież tam nie wskoczę. Dobra, tu.
It's too far away. I need to get closer. I'm out of range.
No nie, kurwa, nie kumam.
It's too far away. I need to get closer. I'm out of range.
Bo chyba ten chuj mi tutaj wszystko pozajmował już. To Kamehameha i jedziemy dalej.
Target. I don't have a target.
No to był potworek, nie? Ten makro, który tu strzela. O, i tutaj chyba się będzie dało. Tak jest. No, tamten chuj właśnie to wszystko pozajmował. Tu też zajęte już. Tu. Kurwa, wypierdala. Jakiś troll jest. Chuj.
Go suck on a trident.
Dobra, tu jest wolne. Dobra. No, teraz trzeba powalczyć trochę. Dobra, to ten ziomek nawet może leczyć, nie? To, to dobrze. To elegancko.
Dust.
Dobra, chyba wszyscy. Hmm. Siedem ich już zabiliśmy. Trzy te, te, te czaszki są położone. Okej, jeszcze tu coś jest, ładnie. Okej, już połowa za nami. Tutaj następne, bardzo dobrze. Tutaj chyba ten, ten, ten chujek nie dotarł. Albo nie musiał docierać.
Go suck on a trident.
Okej, teraz tu. Dobra, sześć już jest. No i tutaj ostatnie dwa. I ostatnich dwóch przeciwników.
Nawet nie dobiegł, pięknie go załatwiliśmy.
Oi, man! It reeks of bad fish in here!
Pięknie. Dobra, to to zadanie już jest skończone. I jeszcze jedna flaga. I możemy spieprzać stąd. Okej. No to spadamy.
Wow!
<clears throat> Dobra, ale o co tutaj mamy? Nie dokręcić. Kurwa. Chyba się wjebałem w nie te. O kurwa. Wracamy do naszego ziomka, bo nas zaraz zabiją, zaraz nas zabiją, lecz mnie, lecz mnie. Dobrze. Jeszcze mnie lecz. Trzeba stawić im czoła. Ziomek mnie tutaj cały czas leczy, dobrze. No bez niego już pewnie bym padł. A to jakoś nie wiem, to jest e, komputer sam tutaj zdecydowanie pomoże w tej misji. No się demonem zajął. Proszę bardzo. Dobra, ale jak teraz wyjść stąd? No pewnie tutaj na górę.
Go suck on a trident!
Nie no, tu nic nie ma. Tam jeszcze wyżej trzeba iść.
A target.
Dobra, ale jak to zrobić? Ej, kurwa, to się wjebałem pięknie. To pewnie tam w drugą stronę pójdziemy. O, dawaj, szkoda, że on tutaj nie biega. Tam nic nie ma. Tutaj wszystkich rozjebaliśmy. No tutaj chyba są, jak będą jakieś schody. Czy coś w tym stylu. <clears throat> No dawaj, powalimy ich, każdy exp się przyda. No to ile expa dostaniemy za jedno? pięćdziesiąt pewnie. Dobra i to da. Plus hajs, a ile mamy hajsu jak na razie? No nie widzę. Wow, cztery srebra. siedemdziesiąt pięć brązu. Normalnie szaleję. Mam nadzieję, że niestety nie słychać. Że bez problemu można oglądać sobie to. Jezu. Już nie masz ze mną szans, jestem poziom wyżej. Mam tą leszkę.
Have a target.
Die, snake fish!
Bo dokładnie. Dobra. Już wystarczy tego questa. Wychodzimy z tej jaskini. Wykonamy zadanie i lecimy gdzieś dalej.
Talk to me.
Eee.
Go suck on a trident!
Later.
No i dobra, wykonaliśmy ta, tamte zadania.
Your mama was a bait fish!
Eee. No dobra, i teraz mamy, mamy takiego bossa, tak jakby.
Be seeing ya.
I musimy go rozjebać. No to lecimy. Gdzie on jest? Przed chwilą go widziałem. Chyba nie w tej jaskini.
Wow! You're even ugly for a naga!
<laughs> No i grubo. Mm. Nie no, niby chyba jest właśnie w tej jaskini. Spróbujemy tutaj gdzieś naokoło przejść. Może to tutaj będzie. O, chyba dobrze trafiłem. Ale tutaj już się ktoś e, zajął tym bossem.
I'll get the fires this time.
O ja.
Not so fast, little
Ona ma s-, o kurwa, milion życia. No to jak ja jej zadaję pięćdziesiąt obrażeń, to jestem kozak naprawdę.
I need to target something first.
No ale jest, udało się. Dużym fartem.
It be done. Our ancient enemy is defeated.
Aha, bo tutaj ogólnie są komputery.
I've been waiting a long time for a chance to avenge my father. A great weight has been lifted from my shoulders. I must be returning to Darkspear Hold. Please meet me there once Vanira is done with her healing of the boy.
I'm afraid there's nothing I can do for our brother. Her power tore away at his soul. I'll send some watchers to get his body so we can offer a proper farewell. I wish I could do more.
To jest ten trollolo, ten chuj.
Vol'jin rushed off in eagerness, but I can take us back to safety. Just give me the word when you're ready, Mon.
Okej. No to tam ich brat nie został niestety uratowany. My wykonaliśmy zadanie bardzo łatwo. Udało się nam, aha, a teraz musimy wrócić gdzieś tutaj do miasta. A później pewnie wrócić jeszcze tutaj, po nich. I od nich jakieś zadanie wziąć. No ale dobra, lecimy. E, nagrywam już chyba mniej więcej dziesięć minut, tak więc jeszcze, jeszcze chwilę. Z dwadzieścia, e, jeszcze dwadzieścia minut mniej więcej. Mam nadzieję, że te odcinki nie będą nudne i że się przyjmą o wiele lepiej niż, e, nawet Football Manager. Mam nadzieję. Dobra, to nas nic nie interesuje. Idziemy dalej. Tutaj ten training ground, tutaj właśnie zaczynaliśmy naszą przygodę. No, wyskakuj. A, chuj, <laughs> nie da rady. Dobra, już jesteśmy blisko.
A, ja pamiętam. Bo ja mm, nagrywałem drugi odcinek jakoś jeszcze na tym starym kompie i, i jakoś mi się wyłączył chyba cały World of Warcraft.
Vol'jin, I chose Garrosh because he has the strength to lead our people in these trying times. For all my supposed wisdom, there have been moments that I barely been able to.
Całe, cały ten odcinek straciłem. Właśnie dlatego mamy teraz level piąty. Ale za bardzo nic tam się nie robiło. Tam goniłem takiego dinozaura i takie tam pierdoły były. Na małych poziomach to tam nie ma ciekawych questów za bardzo. No dobra, zobaczmy, co ten będzie chciał.
The spirits be restless.
Aha, no i dobra, znowu możemy wybrać nagrodę, czyli znowu coś na ręce, nic więcej nie bierzemy.
How can old Vol'jin help ya? I did not make this decision lightly, Vol'jin.
I dobra, teraz musimy złożyć raport, czyli questy z cyklu idź tam, pogadaj z nim.
I know our alliances.
A sobie może założymy właśnie te rzeczy, które dostaliśmy. sześćdziesiąt siedem armor i... O, to będzie chyba słabszy, tak jest. Ten jest słabszy, to go sprzedamy później. Gdzie teraz? O kurwa. No i ciekawe, jak ja mam tam się dostać. Nie wiem, no idziemy. Może tutaj pisze? Jest napisane? Dobra. Nie jest za bardzo napisane, tak więc wybierzemy swoją ścieżkę, najwyżej przepłyniemy w pław tutaj troszkę. No ale dobra, ciśniemy. Kurde, przydałby się jakiś, nie wiem, coś szybszego do, do, do mm, podróżowania. Nie ma Flight Masters chyba tutaj na tej wyspie. Kurwa mać. Jak on nisko skacze. Dobra, odpalić czas jest e, szluga. Dobra, i tutaj przez most idziemy na inną wysepkę, dzięki której będziemy... A to tutaj, to? To jest już ta, ten ląd, to więc nie jest daleko, to więc dobrze. Niepotrzebnie się martwiłem. Bardzo blisko. No i ciśniemy, ciśniemy. No zobaczmy, co pod wodą, może tu się coś dzieje? Nie, raczej nie.
Jaki on jest wolny, no ja nie wierzę. No ale woda fajnie wygląda. Fajnie, podoba mi się. Tutaj już nas witają poziom szósty, bestia jakiegoś kraba, kurwa. Zobaczmy, jak on wygląda. No nie wiem, czy to będzie jakiś dobry przeciwnik. Dobra, gdzie oni są? Tutaj gdzieś. No bo ja ogólnie tędy powinienem wejść. <laughs> Głównym wejściem, dobra. Powiedzmy, że tędy wszedłem. Siema. Witam strażników tego pięknego miasta, czyli Sen'jin Village. No i okej.
Hey there.
Okej.
Be seeing ya. Who you be?
No okej, daje nam zadanie, żeby porozwalać tutaj co nieco.
See ya later.
A on co chce?
What you be craving?
Aha, czyli od Crawler Mucus musimy jakieś pięć rzeczy zebrać. Dobra, może coś tu kupimy, gdzie jest jakiś, e, jakiś sprzedawca. No co jest? O, jest. Co sprzedajesz? Butcher.
Talk to me.
<laughs> Mięsko. Dobra, sprzedamy to za piątkę. No niech będzie. Dobra, mamy dziewięć srebra, jakiś tutaj armor nam by się przydał.
Spirits be with ya, man.
Jest tu ktoś taki? Eee... Kurwa, no. Chyba nie ma. Dobra, no to idziemy wypełnić zadanie po prostu. O, taki właśnie ziomek by mi się przydał. Dobra, jesteśmy już mniej więcej na obszarze, gdzie możemy wykonać to zadanie. I już muzyczka tutaj się zmieniła. O kurwa. Musimy, aha, tutaj oni przewożą coś, musimy to rozwalić. Pięknie. O, a teraz wszyscy idą na nas. Chyba będziemy mieć przejebane. Chociaż niekoniecznie, bo to Słabi są. Dobra, teraz tutaj. Tylko jeden to niesie. Jakiś siłacz chyba. Przygniotła go to ta. Dobra, i tutaj jeszcze. Dobra, tam gdzie jest jeden.
I need to get closer.
Idę na łatwiznę. No i dobra. Aha, bo ja ich też muszę porozwalać. Dobra. Dostał znowu. <laughs>
I need a target.
Tylko pięć expa za jednego dostałem. A, bo to oni są na poziomie pierwszym. Tak więc nie ma się co dziwić. Dobra, jeszcze tutaj gdzieś są. A, i od nich mamy te pięć rzeczy zebrać. No to jedziemy. Nie. Co to ma być? Crowle Mukusz.
It's too far away.
Dobra, jeszcze czterech tych trolli musimy rozwalić. Jeszcze dwóch.
I need to get closer.
Dobra, akurat trzech biegnie, tak więc to zadanie będzie wykonane. Dobra. Teraz tylko z tymi krabami powalczymy i kolejne dwa zadania zostaną wykonane. Na szczęście tu tych krabów jest sporo. Jest. Jeden. Pięknie. Ale szkoda, że nie miał tego. Dobra, następny. Ogólnie będę się starał jak najwięcej tutaj właśnie odcinków dodawać. Znaczy jak najwięcej, systematycznie. Nie wiem, codziennie minimum jeden. Jednak oczywiście Jestem tylko człowiekiem i nie zawsze mam czas, żeby tylko grać. Ale myślę, że nie narzekać ostatnio na brak odcinków. Okej, jeszcze jedno i możemy już wracać. A ja tutaj chyba będę powoli kończył już ten odcinek, w którym zdobędziemy właśnie dwa poziomy, już jest poziom szósty. No jeszcze jeden. Jednego musimy rozwalić. Wykonaliśmy sześć zadań, chyba czy pięć. Z tymi dwoma obecnymi. Dobra, możemy wracać, oddać zadania i jakieś nowe weźmiemy i możemy skończyć. O, tutaj nas atakują dewastowane skorpiony. Ten tutaj potworek dużo też dużo daje. Gdzie go możemy sobie zobaczyć? Okej. Aha, tu są pets, które będziemy mogli przy, przywoływać właśnie, ale on na razie chyba nie będzie atakował. Musimy zapłacić chyba dziesięć złota za to, żeby nas nauczył trener właśnie opieki nad tymi zwierzętami. Tutaj chyba będzie, o jest. Też ma poziom szósty, aha, to zdobywa poziomy równo z naszym głównym bohaterem. No i gitara. Aha, tutaj możemy sobie się nauczyć jeżdżenia właśnie na tych, ale to dwudziesty poziom i trzy złota, prawie cztery.
Hey there. Bye-bye now. You come get the voodoo.
A od niego możemy kupić sobie właśnie takiego.
Be seeing ya.
Dobra, to poziom dwudziesty dopiero. To jeszcze kilka odcinków musi być.
You seek me help?
Okej. Mamy to dla ciebie. Okej. Aha, czyli te większe skorpiony teraz będziemy musieli my rozwalać.
How you doing, man?
A tutaj musimy jakiś North Watch Troops, czyli jakichś tam strażników.
Okie dokie.
Mm, jeszcze jedno zadanie możemy sobie wziąć.
What you want?
A, czyli w tym samym miejscu tamto zadanie.
Stay away from the voodoo.
Dobra. Mniej, mniej więcej wszystko, a tutaj, o proszę, blisko jest. A, bo to te skorpiony. <coughs> No i dobra, i na tym zakończymy ten odcinek. Pojawimy się w następnym w tym samym miejscu i zrobimy sobie te zadania. Ja więc mam nadzieję, że dojdziemy do poziomu ósmego. No to by było na tyle w tym odcinku, tak więc do zobaczenia. Siemano!